E, moi drodzy, nie będziemy się dzisiaj losować na Mikołajki, z tego względu, że jest matematyka i nie będziemy sobie marnować na to czasu. Losować będziemy w poniedziałek na godzinie wychowawczej. E, prze pani, ale w poniedziałek są już Mikołajki. Jak ty się, Michał, do mnie wyrażasz? Dostajesz uwagę za chamskie odzywki. Ale nie ma żadnych ale. Już tutaj wpisujesz w dziennik.
Ale proszę pani, w poniedziałek są Mikołajki, dlatego nie zdążymy kupić prezentów. <laughs>
O, faktycznie, Basieńko, no dziękuję ci za to, że mi przypomniałaś. Dostajesz szóstkę za to. E, a wy przyjdźcie na długiej przerwie tutaj, to się wylosujemy. Dobra, gdzie są te bachory, bo już... O, y, jesteście, no to y, moja ulubiona klasa przyszła, jak super. Y, no to będziemy się losować. Y, w takim razie, Kasiu, może ty zaczniesz? Ale czekaj, bo przecież ja muszę sobie jeszcze kogoś y, wylosować. No to... Y, to. No nie. Wylosowałam tego s*** syna głupiego. O, jaką super osobę sobie wylosowałam, jak bardzo się cieszę. <laughs> No to podaj dalej to, Kasiu. Aha, i najważniejsze, proszę sobie między sobą nie mówić, kogo tam wylosowaliście, no bo to ma być niespodzianka. E, Cichy, kogo tam wylosowałeś? Tomka, ty. No ja mam Kacpra. Ej, Olka, kogo wylosowałaś? Mam nadzieję, że mnie. Nie, wiesz co, ja mam... Patusa z***a Matiego. Kurde, bo ja wylosowałam samą siebie i tak to byśmy się wymieniły. Kurde, no muszę się dowiedzieć, kto mnie wylosował i się jakoś zamienić. No to dawaj, idziemy do Zuzki Plotkary, ona na pewno będzie wiedziała, kto cię ma. Dobra, to idziemy do niej. Hej Zuzka, y, mam pytanko. No cześć Patafianie, czego chcesz? E, no chciałam zapytać, kto mnie wylosował, ty na pewno wiesz. E, myślisz, że ci powiem? Pff, nie ma nic za darmo. Dobra, za to zdradzę ci, kto się podoba Marysi. O ja, to mów! Marysi podoba się Paweł. O, nieźle, to się cała szkoła dowie. <laughs> E, a ciebie wylosował ten Patus Mati. Co? Czyli to jakieś przeznaczenie, to jakaś wróżba, tak? No nie. Jaka wróżba? Przecież już po Andrzejkach. Po drugie, no to było losowanie, także loteria. O czym ty gadasz w ogóle, Klaudia? Przecież ja nigdy nie brałam udziału w żadnej loterii. Ale mnie teraz życie czeka z kryminalistą. Będziemy mieli dwójkę dzieci, Brianka i Jessikę. On będzie cały czas w więzieniu, a ja będę musiała się zajmować dziećmi i nie będę miała za co żyć. Nie no dobra, mam pomysł. Kto się podoba Matiemu? Eee, no chyba Karyna. W takim razie chodźmy raz jeszcze do Zuzki. Ona na pewno nam powie, kto ma Karynę. Dobra, chodźmy. Zuzka, jeszcze raz musisz nam jedną osobę powiedzieć. Eee, nie ma nic za darmo. Dobra, WF-iście podoba się babka od Biolki. Co? Ale będzie akcja, jak się dowie cała szkoła. <laughs> Dobra, dobra, powiedz, kto wylosował Karynę. No, Pawcio! Przy pani! <laughs> Idziemy do Pawła.
Hej, Paweł. No cześć. Może chcesz się wymienić, hm? A wiesz co, z chęcią, bo i tak trafiłem chyba najgorzej. O, a kogo to masz? <laughs> Ja mam Karynę. O, no to zrobimy sobie zamianę Mati za Karynę, co? Taka zmiana, że prawie bez zmiany, ale już wiesz co, wolę tego Matiego, bo Karynie to musiałbym kupić wózek, bo zaliczyła wpadkę z Sebą. Ja no mam zajebisty pomysł. Yy, to daj Karynę, a, a ty masz tego Matiasa. Dzięki. Słuchaj, teraz Mati na pewno się zamieni, no bo powiem mu, że to jego dziecko, nie? I myślisz, że on w to uwierzy? A w ogóle skąd wiesz, że on nie się wiesz, ten teges... Oj, no to coś się wymyśli, no przecież Mati jest głupi jak but. Nie wiem, no powiem mu, że kichnął i stało się, że jest ojcem. Tego jeszcze nie grali. Cześć Mati, zamienisz się?
Po co?
No bo wiesz, pomyślałam, że będziesz chciał Karynę, no bo skoro razem macie mieć dziecko...
Co? Ale jakie dziecko? Przecież ja z nią nie ten.
Ale kichnąłeś na nią i zaszła w ciążę.
A to od kichania się ten? Ja pierniczę, to ja ostatnio chory byłem, to chyba mam ze czterdzieści teraz dzieci.
Wiesz co, bo to takie przez chorobę to nie, to nie działa wtedy, tylko jak jesteś zdrowy, no i wtedy musiałeś kichnąć na nią. To jak zamienisz się? <laughs>
Dobra, bierz to. A ja w takim razie muszę jakiś fajny prezent kupić dla Karynki. Może nowy dresik? Dla niej, dla mnie i dla małego Bobo. Na pewno to będzie chłopczyk i będziemy w trójkę chodzić i okradać sklepy. Haha.
Ale to jest błazen. <laughs> Ale przynajmniej się wymienił i teraz mamy siebie. Znaczy, ostatnia wymiana nas czeka. No moi drodzy, dzisiaj są Mikołajki, e, także mam tutaj dla was coś słodkiego, więc e, zanim tutaj rozdacie sobie prezenty, no to proszę, poczęstujcie się.
O ja, patrzcie, co tam się stało za oknem.
Co? Gdzie? Ja tam nic nie widziałam. E, Mirek, co ty tam zobaczyłeś za oknem?
Eee, e, bo tam e, pies szedł. Że psiarnia? O kurwa, to chyba po mnie. Dobra, Karynka, to masz tutaj prezent, a ja lecę. Narka.
O! Czy ja właśnie znalazłam ojca dla mojego Brianka? I do tego łobuz. A łobuz kocha najbardziej. No to Klaudia, tutaj prezent dla ciebie. A tu dla ciebie. <laughs> O, to chyba sobie to samo kupiłyśmy. Czyli też wzięłaś tego boksa z kosmetykami? No. <laughs> No to chociaż się nie musimy wymieniać. E, także dzięki za prezent. No i gitarka.
No dobrze, Mireczku, tutaj e, ja wylosowałam ciebie, także mam dla ciebie prezent. E, no jest to książka o dobrym wychowaniu i byciu kulturalnym. E, tak ci to kupiłam, nie że coś tam sugeruję. Masz. Dzięki.
Ja dla pani też mam prezent. Proszę.